P4P.
Concentrated hip extension.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, Stop. Zmiana nogi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, Stop.
Następne ćwiczenie.
Prostowanie biodra w pozycji leżącej.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, Stop.
Następne ćwiczenie.
Wykroki.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop. Zmiana nogi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Następne ćwiczenie.
Concentrated hip extension.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, Stop. Zmiana nogi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, Stop. Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Wykroki.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Zmiana nogi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Następne ćwiczenie.
Concentrated hip extension.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, 15, Stop. Zmiana nogi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, 15, Stop.
Następne ćwiczenie.
Wykroki.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Zmiana nogi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie.
Concentrated hip extension.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5. 10, 15, 20, Stop.
Zmiana nogi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, 15, 20, Stop.
Następne ćwiczenie.
Prostowanie biodra w pozycji leżącej.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
5, 10, 15, 20, Stop.
Następne ćwiczenie.
Wykroki.
Przyjmij pozycję wyjściową.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5,
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
20.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Zmiana nogi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
5.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
10.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
15.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
2.
20.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Trening zakończony.